Każda kobieta ma swoje pasje i cele. Każda jest otwarta i życzliwa dla innych. Każda poszukuje najlepszej drogi dla siebie. To dla takich pań stworzono Salon Kobiet. Wcześniej czegoś takiego w Ełku nie było. Pierwsze spotkanie ełczanki mają już za sobą.
W Ełku nie brakuje aktywnych kobiet i należy stworzyć im miejsce, gdzie mogłyby wymienić między sobą uwagi o swoich aspiracjach, przedstawić to, co w ich dążeniach jest zasadne i razem spróbować dojść do tego, o czym marzą. Mówię o tym jako mężczyzna, ponieważ jestem zwolennikiem różnorodności w działaniu.
Panie wysłuchały wykładów o stereotypach płci i wypaleniu zawodowym, wygłoszonych oczywiście przez kobiety. Było też coś dla ciała. Funkcjonował kącik urody, w którym można było gratisowo zrobić manicure czy też ułożyć fryzurę. Gdy panie zajmowały się sobą, ich dzieci bawiły się w specjalnie przygotowanym dla nich przedszkolu. Pomysł chwycił.
Jak najbardziej kobiety zawsze potrzebują takiego wsparcia, zwłaszcza po całym dniu zajęć, tak jak my tutaj mamy. Także bardzo miło nam jest uczestniczyć w czymś takim. Jestem tutaj z ciekawości, no i nigdy za wiele dla siebie.
Myślę, że na pewno potrzebne. Takich spraw u nas w mieście jest za mało. Dla kobiet, myślę. Wszystko mnie interesuje i chcę zobaczyć, co to będzie.
Jest szansa, że po udanym debiucie takie spotkania będą powtarzać się częściej.